Wilkowyje. Popularna miejscowość, której nie ma w rzeczywistości. Taka wieś, jaką polubiły miliony widzów, to efekt wspólnej, wytężonej pracy wielu osób. Dzięki nim powstają obrazy, dźwięki i charakterystyczne miejsca. Razem z ludźmi ramię w ramię pracują konie, psy i krowy. Od nich też dużo zależy, a nie zawsze mają dobry dzień. Jeśli dodać do tego specjalistów od szczegółów i drobiazgów, to mamy obraz profesjonalnej, zgranej ekipy.
Kurzymy!
Cały czas kurzymy!
Akcja!
Ekipy, z którą można nie tylko księżyc, ale i konie kraść.
Akcja!
Chłopa to zawsze szukają. Świni wziął, ale zapłacić to już nie ma, nie?
Złodzieje! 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 Tu złodzieje, kunie kradną!
Bardzo dobrze, dalej jedziemy. Panowie mają chwilę przerwy.
Proszę popatrzeć, w jakim skupieniu reżyser pracuje nad każdym ujęciem.
To wiesz co?
Akcja!
Ja! Free!
Tu koń poszedł. Nie tu poszedł, gdzie on poszedł? No gdzie on poszedł? Gdzie koń idzie? Czy koń nie wie, gdzie ma iść? Akcja!
Free!
Stop. Koń chyba się zbiesił.
Koń jak jest, każdy widzi. Koń może być mądry, pracowity, a także nadgorliwy lub leniuszek.
Właśnie zaczynamy ujęcie i za chwilę powiem do Piotrusia Pręgowskiego. Uwaga, proszę wszystkich o ciszę. Piotrek, zaczynasz grać. Dobra, stop. Wyprzęgamy konia.
Każdy koń też widzi, jaki jest. Był już koń, który mówi, teraz jest koń, który rozumie, co do niego mówią. Ale czy koń mnie słyszy?
Czy koń mnie słyszy?
To jest właśnie przykład takiego planu filmowego, na którym reżyser do konia mówi przez mikrofon i koń rozumie.
Polska słynie z zamiłowania do koni i z wzajemnością. Polacy kochają konie i uwielbiają polską jazdę.
Nasza wyobraźnia nie zna granic. Jesteśmy zdolni do rzeczy, które nie śnią się filozofom. Mamy łańską fantazję.
Stop! Stop! Wracamy na pozycję!
Nawet wypić potrafimy z fantazją, a kiedy fantazja już nas ponosi, to może być ostra jazda.
Nie, nie dam rady. Bo ja nie mam doświadczenia.
A mniejszą ilość.
To nie o to chodzi.
A to ładnie wyszło.
Nie, ale to, że... Tak.
Nie, ale to ładne, co zrobiłeś. Spróbuj jeszcze raz. Naprawdę dobrze.
Nie, ja w ogóle nie piję wódki.
No to bo tym bardziej, no to wodę możesz pić w ten sposób.
Ale nie mam doświadczenia.
To popatrz, no. O. Pięknie. Pięknie. Czyli robimy tak, zobacz, jest, pada słowo akcja. Zobacz, zobacz.
Delikatnie. I do czego noszę, to?
No i sobie nalał. I pięknie. No, do każdego aktora dochodzi się inaczej i to trzeba postępować tak jak, nie wiem, jak rzeźbiarz, jak lekarz. Przy każdym materiale ludzkim jest inny sposób dotarcia, inny klucz, a mimo to to jest ciągle lepienie z tego najtrudniejszego materiału. A tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby stworzyć takie warunki, tak poinformować, tak poustawić tego, żeby aktor był na tyle pewny, żeby mógł zacząć robić to, czego się wyreżyserować nie da. Teraz ty mówisz coś.
Co kurna, nas goni się, a złodzieje niewinne?
A! Co? Złodzieje niewinne? Coś ty mówisz jeszcze?
Tak, pan jest właścicielem pojazdu mechanicznego.
Pan jest... Tak? Tak? Pan jest właścicielem tego pojazdu?
Tu powinno być światło i tam.
Tak? Tak? Proszę bardzo, tu powinno być światło i tu. Jest tu? Leci w twarzy. Jest tu światło?
Nie ma.
Jest? Nie? Nie ma, bardzo dobrze.
Nie ma.
Nie ma? Fantastycznie. Pan, proszę bardzo. Pan miłośnik sprawiedliwości, tak? Proszę bardzo. Jest światło? Tu.
Nie.
Pięknie, Waldek, pięknie, Waldek, pięknie.
Jest światło, no.
No. Od kiedy to gówno świeci światłem odbitym, co?
To jest światło odblaskowe? Co to obesrane?
No to proszę bardzo, to proszę bardzo. Idziesz już, już tu, o, zostawiasz go, proszę bardzo. Wyciągam bloczek mandatowy. No proszę bardzo, co? Piszemy mandaty? Piszemy?
Nie, nie, no dobra już, no.
No, piszemy. I oni wszyscy uciekają, rozumiesz? To jest przedstawienie na ich użytek.
Na planie mi się podoba to, jak tutaj ludzie mówią, jak współpracują. I podobają mi się też rzeczy, którymi oni to wszystko grają, robią. Na przykład długie ramię, kamery. W przyszłości marzę o zawodzie aktorki.
I jeszcze trochę do tyłu. Jeszcze metr do tyłu.
Szacunek, zaufanie, fachowość. To są podstawowe warunki do efektywnej współpracy. Ble, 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 ble. Niby nic, a swoje trzeba wiedzieć. Ja wiem jedno, on wie drugie. Razem wiemy wszystko, bo jesteśmy w jednej ekipie.
No.
Co? Maniek, albo pokażesz samochód cały i pociągniesz w lewo, albo pokażesz kadr z kolumną.
I jak samochód zaparkuje, to my zostajemy na tej pozycji tutaj, do tej rozmowy od razu. Tak, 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 ble, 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 ble. Tak. I on się nam powinien wkadrować, czyli bardziej jeszcze troszkę w swoje lewo. Tu jest ble, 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 ble. I tak, przy samochodzie. I tak, pierdu, pierdu i później odjeżdżamy za samochodem. Troszeczkę do góry jedziesz. O, a ja go już szwenkuję do góry. O. Jeden uzupełnia drugiego. Jeżeli Jacek źle coś wykona, to ja tu muszę korygować albo na odwrót. No. I to jest praca zespołowa tak zwana.
Idź tam, staniesz. Czy mnie będziesz widział, jak Sebastiana tu będziesz widział? Dobra, stań tu.
Ranczo Wilkowyje powstaje dzięki wytężonej pracy wielu ludzi, ramię w ramię. Tylko dzięki nim jest możliwe stworzenie takiego filmu. Kto potrafi zrobić to, czego nie potrafią inni, kiedy niemożliwe staje się możliwe? Jak to się dzieje, że główne postacie dwoją się w oczach? Co to będzie za film?
Właśnie tutaj teraz F-16 nadlecą i my lecimy ze swoimi M10, ostrzeliwujemy Wietnamczyków, wpadamy na nasze wozy bojowe. Nie dajcie się nabrać. I od razu do motocykli.
Ranczo Wilkowyje. Już wkrótce w kinach.